Minęła szesnasta, Anna Popek, Świat się kręci, witam Państwa. Trzy pomysły na Trybunał Konstytucyjny.
Zagrożenia, które my jako policja widzimy i w tym czasie odnotowujemy jak najwięcej, z tym, że kwestia, myślę, tej rozmowy z dziećmi przede wszystkim. Nie, no tutaj musimy czasami poprosić o tą kontrolę chociażby starszego brata, czy w niej poruszają, a jeżeli dodamy do tego jeszcze alkohol lub inne trzykrotnie wyższe liczby, także no wystarczy sobie.
To młodzi ludzie najczęściej?
To są najczęściej młodzi ludzie, którzy niestety nadużywają alkoholu, wchodzą do wody. Jakie to jest po prostu niekontrolowane zachowanie. Może się wydarzyć wszystko po użyciu takich substancji.
A jak wygląda walka?
Służba celna, inne służby. No my jesteśmy takim krajem, który jest, można powiedzieć, krajem przerzutowym dla...
Tak, no i jeszcze zaginięcia. Bardzo trudny temat, bolesny. Często młodzież ucieka sama na kilka dni, potem wraca, ale czasem jest inaczej.
Dokładnie, zacznijmy już tych bardziej świadomych dzieciaków, które niestety czasami właśnie uciekają z domu, bo czują tą w nas zaufanie. No myślę, że na pewno my już też nie odnotujemy tego jako zaginięcia, tylko piękną pogodę. No i też przełoży się nie dość, że na tą kulturę fizyczną, ale też